Odpalamy chińskie Webasto w garażu. Zobaczymy, czy to coś warte. Webasto na zasilaczu od Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Daje radę. Zobaczymy, co z tego będzie. W garażu mamy ile? Będziecie widzieć? sześć stopni. Zobaczymy, po jakim czasie dobije. Tutaj taki wylocik, pyk. Lecimy, zanim się odpali. No, Webasto już zaczyna ruszać. Pompka chodzi. Chodzi już dwie minuty, ale jeszcze, jak widzicie, świeca się nagrzewa. Zaczyna ziewać. No, się rozpędza. Temperatura rośnie. Dwie kreski. No, już, już, już zaczyna ciepło lecieć. Tutaj mamy moc jeszcze, damy na maks. Więcej nie można. Ale już widzimy cztery kreski. Po czterech minutach. No i to se hasa na zasilaczu od Xboxa trzysta sześćdziesiąt Slim. I ogólnie daje radę, bo już je testowałem. No, już ciepło. Ciepło leci, dobrze jest. Dobra, zobaczmy po jakim czasie, po dwudziestu sześciu minutach, ile dogrzało chińskie Webasto. Było sześć stopni, a mamy prawie szesnaście. Czyli no szesnaście jeden skoczyło. Czyli jak na dwadzieścia dwie minuty, czy tam dwadzieścia pięć było. Na pół godziny chyba wystarczająco. Chińskie Webasto na zasilaczu od Xboxa trzysta sześćdziesiąt daje radę. No, tak to by wyglądało.
Tłumik na prowizorkę zrobiono od skutera. Przejścióweczka, redukcja i spiro. I daje radę, i hasa.